Dzień dobry kochani, witajcie w poniedziałek. Jest chyba parę minut przed czternastą i dopiero teraz mam czas, żeby usiąść i sobie do Was pogadać. Miałam nadzieję, że uda mi się to zrobić wcześniej przy kawie, natomiast kawa wystygła, bo tak bardzo <laughs> byłam zajęta tym, co się dzisiaj dzieje. Dzień będzie szalony. Ja postanowiłam, że nagram coś na kształt właśnie takiego dnia ze mną, czy pokazania Wam, jak to ostatnio u mnie wygląda. Właśnie skończyłam nagrywać materiały dla Empiku, dlatego że trwają u nich targi książki, także jeśli macie ochotę kupić sobie książeczkę, to teraz jest dobry moment. Anyway, <laughs> oprócz tego e, zrobiłam dziś post e, o książce Druga śmierć Eddie i Violet Bond, o której opowiadałam Wam tutaj w poprzednim filmie. Serdecznie Was na niego zapraszam, na mój Instagram. E, a za moment siadam do ostatnich poprawek do grafik, które tworzę na zlecenie dla wydawnictwa. Także dzieje się, dzieje się mocno. Jest czternasta, ja jestem w domu i to jest teraz moja praca, słuchajcie, bo um, jeśli chodzi o <laughs> wielkie ogłoszenia, to moja przygoda w księgarni Wydaje Nam się zakończyła się kilka tygodni temu. Um, szukam nowych wyzwań e, i powiem Wam <laughs> szczerze, że od tamtego czasu um, nie pamiętam, kiedy ostatni raz byłam tak zajęta, e, chyba rozpoczynając pracę e, właśnie w tamtej księgarni. Także nie nudzę się i właściwie nie mam czasu, <laughs> żeby usiąść i poczytać przez większość dnia. <laughs> Jeśli, jeśli Wam to nie przeszkadza, później zabiorę Was też w, na, w drogę na terapię, dlatego że często kiedy chodzę na terapię, to robię to na pieszo, żeby zrobić sobie spacer. Też wracam na pieszo, mimo że jest to troszeczkę daleko, dlatego że pozwala mi to ułożyć wszystkie te myśli, które przychodzą do mnie w trakcie i po sesji. Tak, taki to jest mój mały rytuał. W ogóle strasznie dużo chodzę od kilku miesięcy i pomaga mi to radzić sobie właśnie z tymi nowymi emocjami, które przychodzą do mnie ostatnio. Ale dobrze, w trakcie tego dnia na pewno jeszcze będę Wam coś tam wspominać, co ciekawego robię. Tymczasem lećmy zabrać się za te grafiki. Jestem właśnie w moim um, pseudobiurze, jak to je um, nazywam. Tam mam książki, które czekają do sprzedania, książki do zdjęć um, i wspaniałe osłonki na kwiaty, które zdążyły mi umrzeć od e, tamtego czasu, bo miałam tutaj małą pandemię jakiegoś choróbska kwiatowego i niestety większość z nich nie podołała temu wyzwaniu. Aktualnie piszę sobie w dzienniku, bo mam przerwę pomiędzy pracowymi sprawami.
Bo staram się to robić właśnie po to, żeby sobie radzić z tym, z tymi wszystkimi przemyśleniami, które mam z terapii i generalnie też z sytuacjami, które sprawiają mi trudność. Miło się, miło i niemiło. Dobrze się do tego wraca po czasie, kiedy już sobie z czymś poradzę, dlatego że widzę ten progres, on jest namacalny wtedy bardziej. Bo często zapominamy o tym, że coś tam się w naszym życiu zmienia i że to dzięki nam się zmienia i dzięki temu, że pracujemy nad sobą. Także ja w tym dzienniku może nie zapisuję, może to raczej nie jest dziennik, tylko po prostu taki notatnik. Ja w nim nie zapisuję każdego jednego dnia, tylko raczej momenty w ciągu miesiąca, kiedy gdzieś tam czuję, że chciałabym się mu wygadać, jeśli mogę to tak określić. I to jest bardzo przyjemne i bardzo fajne. Robię to w sumie od sierpnia, więc nie ma tych wpisów jakoś bardzo dużo, ale dużo się też w moim życiu działo. Jestem sobie wdzięczna za to, co tutaj pisałam, dlatego że wracając do tego widzę, jak wielką, tytaniczną pracę wykonałam, więc jeśli potrzebujecie czasem przypomnieć sobie o tym, że kurczę, no jednak robicie dobrą robotę, to totalnie polecam Wam prowadzić taki, taki zeszyt i, i sobie zapisywać te emocje, to z czym sobie radzicie, jak sobie radzicie, albo może czy sobie nie radzicie. To też pomaga mi uporządkować to, o czym chcę porozmawiać na terapii, dlatego że um, miałam tak, że często zapominam o wielu rzeczach w ciągu tygodnia, a kiedy sobie to spisuję, to potem łatwiej jest mi właśnie na sesji wrócić do tego, co jest dla mnie istotne i z czym trudniej było mi sobie poradzić. Także taka mała e, rada i off-top ode mnie. Pomyślałam, że ten dzień ze mną będzie dobrym momentem, żebym opowiedziała Wam troszeczkę o moim październikowym patronacie Dom Sióstr Marnotrawnych, czyli House of Hollow, w którym zakochałam się w zeszłym roku w grudniu. Bardzo, bardzo się cieszę i dziękuję wydawnictwu Minidia za możliwość wsparcia medialnego tej książki, która jest idealną i absolutnie um, potrzebną lekturą na jesień. Dlaczego? Dlatego, że ma niezwykły, duszny i niepokojący klimat, um, ale o tym opowiem za chwilę. Um, Przede wszystkim chciałabym przybliżyć Wam fabułę. Mamy tutaj trzy siostry, Iris, Grey oraz Vivi. Um, Każda z nich zniknęła pewnego em, zimowego wieczoru e, z ulicy w jednym ze szkockich miast. E, Ich rodzice zrozpaczeni e, nie mogli ich znaleźć, nie wiedzieli, gdzie się podziewają. I miesiąc później powróciły, tylko że powróciły zupełnie inne. Em, dlaczego? Dlatego, że ich włosy, niegdyś ciemne, stały się zupełnie jasne białe, e, oczy zaszły czernią, a ich em, gardła znaczyła taka sierpowata blizna, e, tak jakby ktoś próbował je przeciąć. Em, stały się one też takimi bardzo pięknymi, eterycznymi istotami, które wpływają na otoczenie, które sprawiają, że ludzie nie są w stanie im się oprzeć. E, I nikt tak naprawdę nie wie, co wydarzyło się e, tym siostrom, gdzie podziewały się ten miesiąc, kiedy nie było ich z rodzicami. E, jest to historia, która na pewno wzbudzi w Was e, ciarki em, strachu, niepokoju, e, gdzieś takie poczucie, mm, że coś tu jest mocno nie tak i to już od samego początku. Kiedy e, poznajemy e, te siostry, dwie z nich e, opuściły już rodzinne gniazdo e, i pracują, e, są w świecie, podróżują. Natomiast e, najmłodsza, czyli Iris, e, wciąż chodzi do szkoły i stara się prowadzić normalne życie mimo właśnie tego swojego uroku i takiego czaru, który mm, gdzieś tam cały czas jej towarzyszy e, w życiu. Em, tylko wszystko zaczyna się komplikować, kiedy Grace znika. E, I jej siostry nie mają pojęcia, gdzie ona jest, e, gdzie jej szukać i tak naprawdę co się z nią stało. Dodatkowo dziwny stwór zaczyna pojawiać się gdzieś tam e, w polu widzenia Iris. Ona widzi, że on ją mm, śledzi, że gdzieś tam cały czas e, jest w jej pobliżu. I ja jestem pewna, że fani strachu i niepokojących opowieści na pewno mocno e, odnajdą się w Domu Sióstr Marnotrawnych. Ja byłam tą książką zachwycona. Jestem w ogóle bardzo, bardzo szczęśliwa, że pojawia się na polskim rynku wydawniczym więcej e, książek młodzieżowych, które są, że tak powiem, z dreszczykiem e, i są lekko straszne, dlatego że ja takie historie uwielbiam, a to jest jedna z nich. Wspaniale czytało się w oryginale i wspaniale czyta się w tłumaczeniu Kai Makowskiej, którą serdecznie tutaj pozdrawiam. W międzyczasie okazało się, że mam e, trochę spraw do załatwienia na poczcie i w ksero, także zabiorę Was ze sobą, e, no bo czemu nie? Ten dzień generalnie w moich planach i w mojej głowie wyglądał troszeczkę inaczej, ale życie pisze inne scenariusze często, bo chciałam, żeby było tu więcej właśnie siedzenia i takiego cozy czytania i też zdawania relacji z rereadu um, Domu Sióstr Marnotrawnych. Natomiast <laughs> chyba będziemy musieli spędzić ten dzień w biegu, więc najwyżej po prostu mm, ten dzień będzie trochę dłuższy, będziecie musieli mi to wybaczyć. Tymczasem lecimy teraz e, załatwiać sprawy, a później na spacer i na terapię. I pójdziemy sobie po jakąś kawkę, bo czemu nie?
Czy zanim pójdę podbijać świat, to chciałabym dać Wam znać, że zaczęłam słuchać Chłopek, opowieść o naszych babkach na Legimi i powiem Wam szczerze, że początkowe wrażenia są bardzo pozytywne. Niewiele jeszcze mogę Wam powiedzieć o tej książce, no jakby jest to e, oczywiście książka o chłopkach, o kobietach e, polskiej wsi i o tym, jak sobie oczywiście radziły w życiu, um, jak to ich życie wyglądało, że nie było usłane różami i nie było takie e, romantyczne i wspaniałe, jakbyśmy tego chcieli. E, natomiast pierwsze wrażenia są bardzo, bardzo pozytywne i świetnie mi się słucha tego audiobooka. E, myślę, że zaopatrzę się w tą książkę albo na targach krakowskich, albo gdzieś tam przy okazji będąc w księgarni, dlatego że bardzo chciałabym mieć ją na półce i koniecznie zapiszcie sobie ten tytuł, bo jest mega interesujący. Cześć, witajcie. E, miał to być dzień ze mną, wyszło trochę bardziej półtora dnia ze mną, ale mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza. Przed chwilą wróciłam z badań e, i od fizjoterapeuty, a za godzinę idę do ginekologa się zbadać. E, I tutaj wszystkie kobiety i osoby, które posiadają macicę, które mnie oglądają, pamiętajcie o tym, żeby zrobić cytologię raz do roku. Fajnie byłoby też, gdybyście zbadały sobie piersi, dlatego że jest, profilaktyka jest istotna i ja o tym tylko tutaj szybko przypominam. Ale żeby nie zmieniać tego w kącik porad medycznych, przejdźmy sobie do książki. Ja bardzo, bardzo chciałam dawać Wam update'y na bieżąco, ale życie trochę weryfikuje nasze plany i często się z nich śmieję, mam wrażenie. Więc to mi się akurat nie udało, ale chciałabym Wam powiedzieć o tym, dlaczego tak bardzo cieszy mnie mój patronat w związku z tą książką, moje działania promocyjne, dlatego że ja w ogóle czytając tą książkę w grudniu po angielsku byłam zachwycona tym, jak szybko wyciągnęła mi też z takiego Dołu czytelniczego. Czytałam ją co prawda jakiś czas, ale fakt tego, jaka byłam zaangażowana w tą historię, to jest książka, która jest przepełniona niepokojem, ale nie tylko, bo oprócz oczywiście takiej zgniłej, niepokojącej atmosfery pełnej właśnie roślin, pełnej dziwnych wydarzeń, których nie, które nie do końca rozumiemy aż do ostatniej karty powieści. Oprócz tego wszystkiego mamy tu też siostrzeństwo, które wybija się na pierwszy plan, to jak nasze dwie główne bohaterki szukają trzeciej, swojej siostry Grey, tego jak poświęcają się um, temu, tej czynności, jak też odkrywają tajemnicę, która dotyczy ich pochodzenia, tego dlaczego um, kiedyś zniknęły, co się z nimi działo przez miesiąc, kiedy ich nie było. Były wtedy małymi dziewczynkami, więc tak naprawdę mogło wydarzyć się wszystko. Ich rodzice um, byli, byli gotowi już zacząć żegnać się ze swoimi dziećmi, byli w rozsypce i wtedy one wróciły. Dlaczego w ogóle są takimi eterycznymi, kuszącymi istotami, e, które sprawiają, że ludzie nie potrafią się im oprzeć? To wszystko e, składa się na powieść, e, co prawda dość krótką, ale mm, w temacie wyczerpującą. To znaczy ja czułam się usatysfakcjonowana tym, jak to się skończyło. Też jest tutaj ogromny plot twist, który jest niesamowity. Znaczy mnie wbił w fotel i, i nie wiedziałam, co się dzieje. To jest książka, mm, która jest bardzo specyficzna. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że ona nie jest dla każdego czytelnika. W ogóle na okładce jest oznaczenie wiekowe szesnaście plus. Myślę, że um, czternaście, piętnaście też um, takie osoby mogłyby przeczytać tą książkę, ale chciałabym, żeby były świadome tego, że niektóre rzeczy są w niej makabryczne i mogą, mogą wywoływać strach i, i jakiś taki stres, jakiś taki trigger, więc z przymrużeniem oka raczej bierzcie to, co do Was mówię, bo też ja, będąc czternasto-piętnastolatką, byłam trochę inna emocjonalnie niż pewnie większość z Was, także nie, nie bierzcie tego tak zero-jedynkowo. Anyway, do czego dążę? To jest książka, która jest makabryczna momentami, bardzo niepokojąca i też trochę straszna. Ja się lekko bałam. Nie czytałabym jej w nocy. Natomiast jest w niej taki klimat, który mnie absolutnie urzekł. Ja uwielbiam książki, które są dziwne, które są inne, które są niecodzienne i totalnie um, w zupełnie inny sposób przedstawiają też pewne rzeczy. To nie jest urocza młodzieżówka, która sprawi, że poczujecie się lepiej. Ona może nawet sprawić, że poczujecie się tak nie na miejscu i troszkę, mm, troszkę tacy przytłoczeni ogromem tej dziwności, może tak. Natomiast jest to idealna lektura na jesień. Dosłownie ona krzyczy jesień, dlatego że właśnie ma taki halloweenowy, niecodzienny i straszny nastrój. Ja bawiłam się na niej wspaniale. Jestem w ogóle ogromną fanką postaci Iris, e, która jest tutaj narratorką. Jest to najmłodsza z sióstr, która pozostaje w domu po tym, jak one opuszczają rodzinny dom, gdzieś tam będąc nastolatkami, szukają siebie w świecie. Iris pozostaje ze swoją mamą um, i, i stara się właśnie sprostać jej oczekiwaniom, też stara się być normalna mimo tego właśnie daru, który gdzieś tam otrzymała, będąc dzieckiem, znikając, um, mimo tej swojej um, aury, którą roztacza, nie korzysta z niej, nie, nie używa jej, aby manipulować innymi ludźmi. Jedna z jej sióstr, Grey, ta, która znika, jest modelką światowej sławy i ona właśnie jest taką najbardziej niebezpieczną z niej, przynajmniej tak mi się jawi, bo świadomie wykorzystuje to właśnie, kim jest i jakie ma zdolności, czy raczej predyspozycje. Druga z sióstr jakby ma karierę muzyczki, Vivi, i ona jest bardzo wycofana, jest taka, ma taką grubą warstwę ochronną na sobie, jest właśnie taka nieufna i bardziej okrutna w tym swoim, w, w tym swoim zachowaniu, taka właśnie, tak jak mówiłam, wycofana i właśnie chowa się trochę za taką stworzoną przez siebie fasadą. I one wszystkie, no, każda z nich jest inna, każda z nich inaczej poradziła sobie z tym, co się wydarzyło. One też, um, Iris nie pamięta w ogóle, co się wydarzyło i stara się dociec prawdy, a my wraz z nią, z tym, że ona też nie jest narratorką, której możemy do końca ufać. E, w ogóle tutaj nikomu nie możemy <laughs> tak naprawdę ufać i to jest niesamowite. Lubię takie książki, em, które nie są oczywiste w tym względzie. E, to jest powieść, która pozostawi Was z takim poczuciem totalnego rozwalenia głowy. Podoba mi się zabieg, który wprowadziła tutaj autorka i do czego nawiązuje tą historią, ale nie będę zdradzać Wam, o co chodzi, dlatego że byłby to wielki spoiler. Zresztą niewiele mogę o tej książce powiedzieć, bo ona właśnie, tak jak wspomniałam wcześniej, jest krótka, dlatego um, każda kolejna informacja byłaby dla Was gdzieś tam odebraniem tej radości z, z odkrywania samodzielnie. Nie chcę tu więcej nic mówić. Um, uważam, że to naprawdę warta uwagi książka, która pojawiła się na rynku e, polskim e, tej jesieni.
Warta uwagi z tego względu, że jest to gdzieś tam, są to nowe motywy, które stają się um, bardziej popularne w Polsce. Gdzieś tam ten mrok, e, takie straszne opowieści właśnie dla młodszych e, czytelników, młodszych, to znaczy e, poniżej osiemnastego roku życia oczywiście. Um, I podoba mi się to, bo ja uwielbiam mroczne klimaty, a w młodzieżówkach jest to jeszcze takie dość delikatne i spokojne. I z tego miejsca powiem Wam, że jeśli już poszukujecie czegoś podobnego, e, jeśli już czytaliście e, Dom sióstr marnotrawnych, to myślę, że spodoba Wam się książka Marty Bijan Muchomory w cukrze i jej najnowsza powieść, czyli Nocne godziny, bo to są właśnie takie um, książki młodzieżowe, które wprawią Was w podobny nastrój. Wszystkie czytałam, także mogę z czystym sumieniem polecić Wam. Mam nadzieję, że zachęciłam Was do tego, żeby przeczytać Dom sióstr marnotrawnych i mam nadzieję, że dobrze bawiliście się podczas tego szalonego dnia ze mną. Dajcie mi znać w komentarzach, czy chcielibyście, aby taka forma pojawiała się częściej tutaj na moim kanale. Chciałabym też zrobić taki film, gdzie czytam przez dwadzieścia cztery godziny i Wam to relacjonuję, ale to zobaczymy, jak mi to pójdzie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Przypominam o tym, żeby koniecznie przeczytać Dom sióstr marnotrawnych, bo jest to idealny moment na tą właśnie książkę. Dajcie się oczarować siostrom Hollow. Do zobaczenia w kolejnym filmie.